Widzowie, lecimy, nowy sezonik jest w Fortnite, lecimy i takim skinkiem będę sobie grać. Powiem wam tak, skinek fajny i w sumie możemy zobaczyć karnet bojowy, jaki jest w tym sezonie. Co to jest fajnego? O, skinek do Skara, nie podoba mi się. O, ten mi się, widzowie, skin podoba, taka czarna puma, taka czarna kocica. W sumie swoją drogą, widzowie, na święta planuję zrobić dla was konkurs na V dolce. Więc śledźcie i subskrybujcie, żebym mógł zrobić dla was konkurs na V dolce albo na karnet, zobaczymy jeszcze. O, to też jest spoko skinek, widzowie. O, to bym chciał, tego żelka, co ona wypluwa z ręki. Ryba jakaś, co to jest? Lotnia. Fajne, podoba mi się to. O, ten skin jest nawet spoko, tej laski. Lotnia na motorze, też jest fajne. Ten skin jest spoko, widzowie. Ten skin mi przypomina Assassina. Yy, jak graliście w Assassina, to dajcie znać. O, ten skin jest fajny, bo wiecie, ja lubię kobiece skinki, tak? O, to też jest fajne. To też mi się podoba. Ale ma przód, człowieku. To mi przypomina tego chłopa ze Spidermana jedynki. Tego Lia. Jest ten mój, to będzie mój ulubiony skin, widzowie. Bohater Baymax. To będzie mój ulubiony skin w tym sezonie. Ja go muszę zdobyć, muszę. Tryharduję, widzowie, na live'ach to. O, to jest fajna emotka. To jest tego inna wersja, widzowie. Samurai Baymax. On ma takie fajne oczy w ogóle i takie, takie kurde, wiesz, bez takie... Jak ta emotka na Messengerze taka jest też. Ej, to też jest fajny skin. W sensie, przynajmniej mi się podoba. Bo kobieta taka fajna, takie fajne spodnie ma i w ogóle. O, ten ta... Ten demon taki fajny z, z rogami, szczerze w sumie. To ma żółte oczy. O, a widziałeś, stary, tego złotego skina tego kota?
Mm, No właśnie teraz go widzę dopiero.
No, spoko w sumie jest. Złoty ten taki z Assassina. O, ulepszony skin tej laski, takie fajne to jest. O, ta mi się podoba, widzowie. Jezu, ja będę ją chciał z, z, z takimi rogami. I to chyba Godzilla. A, no i Godzilla. Bardzo fajny skin. Widzowie, jakbyście nie wiedzieli, to karnet podrożał o pięćdziesiąt fałdolcy. Myślę, że to nie jest majątek, także polecam. Jeśli ja bym miał coś wybierać, to ja bym brał ekipę Fortnite, bo sam kupiłem ostatnio pod koniec sezonu ekipę Fortnite, więc to wam polecam. Macie tam tysiąc fałdolcy, Rocket Passa i nie tylko, i skina jeszcze, więc to polecam wam. O, jest pociąg! Na pociąg lubiłem lecieć w sezonach różnych, jak był. Dobra, mapa strasznie duża, nie? Jest ta mapa. Ej, co jest?
Człowieku.
Co to jest za broń? Ja mam jakiś karabin szturmowy heloskręt jakiś. Ej, dar wody daje całe zdrowie i osłony. I po bliskim, to chodź. Ty jak zobaczysz taką, taką kartę, to weź sobie ją weź, bo ona ci chyba daje trochę kewa i chyba zdrowia.
O.
Jaka lufa tego jest, no.
Ja jaki mam miecz, nie?
Co jest? To jest ta katana chyba. Dobrze! Ładnie! O, dobra, bo chyba musisz więcej spacji dać.
Ale, ale szybko z tym biegam.
Jo, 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 dobra, ty robisz te przewroty, ty robisz te przewroty, bo masz to gówno.
Zdąż na mnie.
Ej, co jest? Fajna opcja.
A, i ten ma pół życia.
E, chłop gdzieś jest. Aha, nie zdążyłem przycelować. O!
Jednego powaliłem, drugi miał loa i ten miecz jest O P.
Uuu! Aj. Podejście numer dwa i lecimy na potężną pompę. Zobaczymy, czy faktycznie znajdziemy legendarną pompę. Jakiś pistolet maszynowy nawał jakiś mam.
O kurde.
Obroniłem się ścianą. U mnie, u mnie! Jest taka duża mapa.
No.
W ogóle widzowie, e, powiedzcie mi, czekacie na szóstego grudnia, bo wtedy będzie O G sezon.
Dałem ci
Będziemy też widzowie tryhardowali, ale chyba, jak z tego co słyszałem, nie będzie karnetu tam. Więc będzie osobny tryb. Testujemy crossa sobie. Jest jakieś nitro w tym? Ej, na shift masz sztuczki. Patrzcie widzowie, jestem kaskaderem.
No tak, wiem.
Widzowie, jestem kaskaderem. Ej, a mogę cię wywalić? Weź, nie, weź czekaj, jak cię uderzę. Ej, co jest? Wow, ale skoczyłeś. A. Siema wariacie. Ej, da się, było coś, było.
Nie da się go podnieść.
Mam, mam go.
A, ja nie mogłem.
Ej, co jest? A, to chyba kewa daje. Ale gnój mały. Ej, to piszczy. Nie, to motor piszczy. Ej, las się pali. Pali się, pali się. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. A! Rozbijasz nas! Matko.
Zabuduj się, zabuduj się.
Nie, wyrąbałem się. Uwaga. Aj, brawo! Super, super.
Fajnie.
Alieny. Jest! Brawo! Jest! Woo! Pierwsza wygrana w nowym sezonie! Ale taki odcinek. Dobra, włączam to.